Nie! Wygraliśmy! Gdzie jest Jurek? Gdzie jest?
O, leży.
O, Jurek! Co ty tutaj robisz?
Jurek! Jurek! Co się stało?
Co się stało?
Panowie, już po mnie.
Jak to?
Biegłem, nie? W smoku, nie?
No, no, no.
I uchem mnie zahaczył, wiesz.
Uchem?
No uchem.
Co ty pierdolisz?
No już po nie, nie ma opcji, nie? Ale...
Najebałeś się i wiesz, narzekasz.
Nie, to raz. W sumie to dobry dzień, by umrzeć.
Wiesz co?
Ma ktoś Marsa?
Kurwa.
O nie!
O kurwa, nie.
Ja pierdolę.
Nie, to już jest na pewno koniec.
To już po wszystkim.
Tupak, nie, to dla Tupaka, to nie, sorry.
Nie dobra, panowie, już na 100%, nie? Mam do was przed śmiercią
Jurek, nie odwalaj tu kity!
dwie prośby, nie?
Co ty pierdolisz? Przecież wszystko wróci do normy.
Nie, nie. Już zdycham, nie? Pierwsza prośba dla was. Dajcie to mojej mamie.
Śmietana.
Śmietana? 18%.
Tak, bo miałem do sklepu pójść, nie?
To ta najlepsza.
Nie, bo do sklepu miałem pójść, nie?
Do zupy?
I tak, tak.
A pomidorową trzeba zrobić.
No tak, no bo do soku.
No, datę ma do 2 maja.
No jeszcze reszta, nie? Żeby nie było, że oszust jestem, wiesz.
Dobrze.
Dobra, podajcie mi rękę. Ostatnia prośba.
Pomścicie mnie. Jurek zapłacił najwyższą cenę.
Mówiłem, żeby poszedł do Reala, tam była promocja. Słuchaj, musimy być silni. No co poradzić, no. Każdego kiedyś musi to spotkać, no. On był dobrym człowiekiem.
Co teraz?
Ty, ale... Heniek źle drzwi zamontował chyba tu, wiesz, kurwa?
A weź, ten Heniek też mi wygląda na jakiegoś...
Ty, no bo to tu do futryny nie dochodzą one.
No widzę. Alabi?
Siemano, co tam?
Gdzie ja jestem?
Tutaj.
Wpadłem się umyć, a pomyliłem wrota znowu.
A to tutaj tam masz umywalkę, to możesz skorzystać.
A, no ale to zaraz, okej. Co tam, panowie? Słyszałem, że triumf.
Nie do końca.
Co się stało?
Za mało słońca.
Jurek nie żyje.
Właśnie przechodziłem obok bramy i wydawało mi się, że stoi ktoś znajomy.
No właśnie, no właśnie.
No bo stałem tam widziałem, z walizkami już spakował się i...
No właśnie, właśnie, ale coś miałem problem na bramce, bo coś.
Nie, metal pewnie te wykrywacze to zawsze.
Aha.
Bo on tam te śruby w kolanach, no to w ogóle.
No.
Dobra, panowie, ale to też ma swoją dobrą stronę.
Mhm.
Ziomek Alaby bardzo potem się zniszczył, że tak powiem. I opętał Alabę.
Czym go opętał?
Kiełbasą śląską.
No tak, Alaba stary łakomczuch.
No.
Nie, on wpierdala tylko frytki. Ja pamiętam.
Ale to jest...
Smażyłem mu w garach całe dnie. Na tłuszczu.
Właśnie. Ale to jest wasza przewaga, bo on nie wie, że wy wiecie.
Czyli chcesz powiedzieć, że on nie wie, że my wiemy, że powiedzieliśmy, że on nie wie, że my wiemy, że go opętał.
No właśnie.
Yep.
Aha.
No, i musicie się skontaktować z pewnym egzorcystą Mirkiem.
Mirek?
Tak. Połączyć was z nim?
No dobra.
Tak, tak.
Odbierz ty. To on.
O. Halo? Pan Mirek? Egzorcysta? No dzień dobry. Ja dzwonię w takiej sprawie, może trochę niedelikatnej, ale chodzi o to, że z chłopakami ostatnio biliśmy się z ziomkiem Alaby. Kojarzy pan tą postać? No tak, to jest legenda, ja wiem. Ja rozumiem, bo badałem tą sprawę, także wiem, jak to wygląda.
Mordo, bo kredyty mi uciekają.
Dobra, już ten. Można byłoby się spotkać z panem i porozmawiać, bo teraz nie mogę za bardzo rozmawiać tutaj. Telefon mi się zaraz rozładuje. Tak? To tam pod peronem? Na dole? Dobra. No do widzenia, miłego dnia życzę, do widzenia. No pa, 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 no pa.
Jak ściągnąć Alabę tu jeszcze?
Tutaj? Nie wiem, musicie go zaprosić. Widzę, że macie miód akacjowy. On się pokusi na niego jak nie wiem. Wpadniecie z nim tak, żeby się wiedział, że będzie egzorcysta i tak dalej, bo pewnie on, jako on, Alaba jest świadomy tego, że coś jest nie tak w jego masywnym ciele. Ale jak uda wam się to zrobić, aby w jednym miejscu spotkał się Mirek i Alaba, jesteście wygrani.
No dobra. Dzięki.
No, to ja spadam się umyć, bo stygnie mi woda w wannie, nie?
A, no dobra, to tam podgrzej ją delikatnie.
No właśnie spróbuję, bo...
Palec wsadź, bo masz taki rozgrzany, to tam wiesz.
No prąd, a i powiedzcie Henkowi, że trochę zwalił robotę, bo jest niezły prześwit tutaj.
No, mówiłem właśnie, że tam do futryny nie do...
No właśnie, z 15 centymetrów. Dobra, trzymajcie się, chłopaki.
No trzymaj się. Weź tam zamknij te drzwi, bo wieje.
Nie chcę trzaskać, ale wystarczy chyba.
Dobra.
To cześć!
No cześć, cześć. Co zrobimy, jak przyjdzie?
No nie wiem, trzeba go przywiązać.
Przybierzemy, kurwa.
Ty coś mówiłeś o chłoście.
No trzeba go wychłostać, żeby się nie rzucał, bo wiesz, jak to jest z nim.
Dobra, zadzwonię do niego.
Weź go zaproś na ten miodek, wiesz.
Alaba? Siemano, słuchaj, jestem u Johnny'ego Dywana. No, wpadnij, mamy miód akacjowy. A ty masz taki dziwny głos. A, gardziołko chore. No dobra. Ale wpadniesz? No dobra, no, to na razie.
Co?
Będzie.
Wpadnie? No dobra.
Ty, no i wchodzi, nie? I napierdoli tego łysego kutasa, nie?
No, kurde, ani za pierwszym razem, ani powtórki nie widziałem.
No, ale łyse kutasy dobrze się napierdalają, powiem ci, że...
Cholera. Musimy się wybrać.
No naprawdę, można oglądać.
Siemano pedały!
Alaba!
O, cześć.
Siemano, co tam? Kurwa, chyba bęben od pralki ci się urwał, bo tak ci wyjebało na twarz.
Nie, nie, spierdalaj! Rozkręcałem silnik od roweru i gorący olej chlapnął mi w twarz.
A.
I tak już mi zostało.
Kurwa. Ty wiesz co? Chyba skarpeta ci się rozwiązała.
O, dzięki stary. Ej, co jest kurwa? Dziwki kurwy, zabiję was, zniszczę was! Będziecie ssać mi fiuta! Co mnie kurwa?
Wilma, I'm home!
Panowie egzorcyści?
Ogień!
Tak, to ja i on, witamy serdecznie, jestem Mirek.
Tak. Mietcio.
Johnny, lepiej podciągnij kalesony.
Ja zawsze zapominam.
Przepraszamy panowie za rozwiązane japonki, ale nie było czasu się zebrać.
A, w czym problem, panowie, powiedzcie mi.
Mamy wrażenie, że on jest opętany, co można lekko wywnioskować po jego twarzy.
Dziwki! Kurwy!
Powiem ci, że ja tak wyglądam i się zachowuję, jak rano wstaję z łóżka. I nie mam kawy przy stole, wiesz co. I mu nie trzeba przeprowadzić.
Czy wy jesteście jacyś pojebani?
Owszem, jesteśmy.
Pojebani.
Pojebani. Dobra. Te okulary są lepsze. Przeprowadzę krótkie badania, no, żeby sprawdzić, czy on naprawdę jest opętany, bo ja po prostu nie wierzę w to.
Dziwka!
Przytrzymaj go za stopę, nie?
Ja?
Szmato jebana!
Tak, ty albo ty, nie?
Ty lepiej.
Twoja mama też tu była!
Można na chwilę, weź wyciągnij.
Trzy kutasa! Wyrwam was wszystkich, nyga! Fokus! Nyga!
Dobra, już,
Fokus! Zabiję cię, dziwko!
już, wystarczy.
Matkę ci zgwałcę!
Już dobrze, przepraszam, nie? Wiem, mnie też. Słuchajcie, jest... Obawiam się.
Jesteś zgrzybiałym dziadem!
Obawiam się, że on jest opętany.
Ty macie całe podziemie!
No co ty?
A czym jest opętany?
Kiełbasą.
Albo Hades srać na mordę!
Śląską nawet. Pierwszy raz w życiu widzę taki przypadek. On musi mieć tą kiełbasę gdzieś pod brzuchem, nie?
Szmato, weź wypierdalaj mi z tymi łapami, mała dziwko!
On ma w jelitach tą kiełbasę, bo jadł pewnie śniadanie, nie? I mu się zablokowała.
Nyga!
No to trzeba wyciągnąć mu przez dupę to.
Nie! Tobie mogę wsadzić kutasa w dupę!
Nie. Wytek sprzęt.
Dobra, to tam trzeba...
Słuchaj, przytrzymaj go, nie? Ty za stopę, ale...
Spierdalaj!
Miruś?
Zrobię ci oczy ważki!
Wiesz co? Jak to robić?
Dziwka!
Dawaj go, kurwa!
Dziwka! Machaj! Dziwka! Jesteś egzorcystą, bo masz małego kutasa!
A! A!
Wystarczy! Wystarczy! Zostaw!
Co się stało?
Wystarczy. Chyba umiera.
Kiełbasa wciągnięta?
Chyba wszystko. Razem ze świniakiem.
Będzie żył. A ducha już nie ma.
Nie wierzę! Chcecie powiedzieć, że właśnie pokonaliśmy ziomka Alaby.
Panowie!
Znaczy my pokonaliśmy go, nie.
No właśnie, gdzie ty, dziadu, do nas?
Gdybyśmy was nie ściągnęli i nie zrobili smoka, który go osłabił, to byście teraz parzyli mu sobie herbatkę.
Nie, ja już spotkałem się.
Szczerze powiedziawszy, wolałbym parzyć sobie herbatkę niż...
On dojdzie do siebie, czy nie bardzo?
Tak, ale pewnie będzie chudszy.
Nie, Alaba nie może być chudszy! Co byście najlepszego zrobili?
Przykro nam.
Czy on ma masy specjalnie.
Słuchaj, podpisywaliście kontrakt, mogliście przeczytać, co jest napisane. My dziękujemy, zbieramy się.
Odzyskaliście przyjaciela.
Mietek, spadamy stąd.
Aczkolwiek już zawsze będzie nosił skórę i ćwieki.
I co, tak sobie idziecie? A jak coś poszło nie tak? Ej, zaraz, chłopaki, panowie,
Polecamy się na przyszłość!
Jo!
gdzie?
Panowie, ej!
Ej, dlaczego, ej?
Chwileczkę, co się dzieje? Kurwa. Ale ty no, miejmy nadzieję, że to zadziałało.
Alaba?
Alaba?
Coś się dzieje?
Chyba się udało.
No kurwa, znowu melanżowałeś grubo.
<laughs> A, widać po twarzy!
Upierdoliłeś się wczoraj ostro.
Ty chyba mu jajca ssałeś.
<laughs> Stary dobry Alaba. I tak zakończyła się historia o ziomku Alaby. Ach, szkoda, że nie dożyli tego momentu.